I ciąg dalszy ze relacji ze stanowiska Stefmaru, tym razem kałasznikowy.
Bardzo ciekawą kwestią jest to, że niektóre kraje próbowały zrobić z Kałasznikowa, ze stricte broni wojskowej szturmowej, karabiny wyborowe. Takie próby dokonały dwa kraje w zasadzie, to jest Rumunia i Jugosławia. Tu mamy karabin <clears throat> rumuński <clears throat> o nazwie P S L, zwany też czasem Kugirem. I Kugir, to taka nazwa fabryki.
Bo?
Ten ciekawie wykorzystywał nabój oryginalny sowiecki, czyli siedemdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt cztery R. Natomiast serbski, tutaj obok, który później pokażę, strzelał nabojem Mausera siedem dziewięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt siedem, a nazywany przez myśliwych osiem razy pięćdziesiąt siedem J S. Który jest lepszy? Z punktu widzenia kolekcjonera lepszy byłby Cugir, ponieważ strzelał nabojem, który jest tańszy. Nabojem sowieckim. Można go kupić nawet za złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści, demobil. Natomiast nabój no, serbski to jest koszt około czterech złotych, jeżeli mówimy o fabryce Prvi Partizan i tyle samo, jeżeli mówimy o czeskim naboju Salesian Beliot. Osobiście jednakowoż lepiej mi się strzela.
To lunety są podobne,
Lunety są inne. To jest luneta rumuńska, oryginalna luneta rumuńska. Oba mają, obie lunety mają takie same parametry, cztery razy dwadzieścia cztery i siatkę więcej niż P U.
czyli więcej niż, niż P U.
To jest takie same parametry jak luneta P S O do S W D.
S W D, tak.
Natomiast no, z S W D porównać się tego nie da. S W D był konstrukcją lepszą, celniejszy był to karabin. Tutaj są zwykłe kałasznikowy, które wszystkie części są podobne jak w oryginale, tylko powiększone do, do silniejszych nabojów.
Troszkę mniej.
Tak, dokładnie.
Dobra, założymy. A to jest ten, to jest ten mauserowy.
Tutaj zobaczymy ten, tutaj zobaczymy serbski M siedemdziesiąt sześć, który moim zdaniem jest konstrukcją lepszą, ponieważ komora zamkowa jest frezowana z grubej stali, a lufa, jak widać, ma większą masę. Mimo mniejszej długości ma większą masę, więc będzie celniejsza. Taka lufa, lepsze parametry skupienia i będzie się mniej grzała.
No i mniejsze wibracje.
Celownik taki sam, bardzo podobny jak tamten, w zasadzie podobny do sowieckiego P S O, tylko bez mechanizmu podświetlenia siatki.
Tutaj nie ma, tak.
Osobiście bardzo lubię ten karabin, aczkolwiek snajperką nazwać go nie można.
Nie da się.
Nie da się, bo to jest karabin strzelca wyborowego, w którym można było operować na dystansach do około czterystu metrów, wspierając ogniem trochę bardziej precyzyjnym swoją drużynę.
A czy P S L ma takie same parametry taktyczne?
Dokładnie takie same, ale moim zdaniem jest słabszy, ponieważ ma cieńszą lufę. Cieńszą lufę i komorę zamkową ma wykonaną metodą no, tłoczenia, więc to już jest nie to.
Tłoczenia. Mniejsza stabilność całości.
Tak, i generalnie P S L jest karabinem trzech, czterech strzałów. Po oddaniu tych trzech, czterech strzałów należy przerwać ogień, bo skupienie będzie gorsze.
Pierwszy. Żeby wystygła lufa.
Ten ma trochę większą yy, pojemność cieplną, dokładnie.
Pojemność cieplną. No i regulator gazowy, tak?
Tak, regulator gazowy wielopozycyjny. Można w przypadku zanieczyszczenia broni no, przestawić położenie regulatora i broń będzie, będzie działać niezawodnie mhm. dalej. Ja może starczy, bo ja się głos straciłem kompletnie.
Dobra, jasne. Na